Siema. W tym odcinku chciałem, yy, witam wszystkich serdecznie oczywiście. W tym odcinku chciałem właśnie powiedzieć yy, o pracy na busie. Jeśli ktoś się decyduje, to podpisując umowę w takiej firmie, godzimy się na nie, nienormowany czas pracy. Przede wszystkim, yy, tak jak ja lub, lubić trzeba tą pracę, lubić trzeba jeździć. <clears throat> No wiadomo, że troszkę pozwiedzamy i w ogóle można zarobić. E, ale chodzi mi o to, że nie było, żeby nie było pretensji, że później będziemy pisać, że a nie, nie mogę zjeść, a nie wyspałem się, to tamto. No po prostu tak jak kiedyś szef jeden powiedział, że e, czasem się je skromniej, czasem, czasem je się ucztę, tak? Także e, tutaj troszkę się trzeba poświęcać, bo e, nikt nie może też zaplanować, że od tej, od tej godziny jedziemy, bo są czasem fiksy, czyli takie szybkie strzały, trzeba gdzieś daleko dojechać albo szybko, to może nie łamać przepisów, ale nieraz się jedzie dzień i noc, trzeba być na to przygotowanym i wytrzymałym. <coughs> Później się odeśpi albo w weekend, tak to jest. Ja nieraz zrobiłem w trzy tygodnie po dwadzieścia tysięcy, no już teraz tak nie jeżdżę. Eee, czasem właśnie kanapkę trzeba zrobić i tam sobie zjeść w czasie jazdy, bo nie ma czasu, żeby gotować i jeść, nie? Eee, albo właśnie odkładać jedzenie na później. Tak, taka jest tutaj robota, ale też z drugiej strony, że nie mamy szefa, nie mamy tutaj nikogo, kto nam patrzy na ręce i co robimy i tak dalej. Sami sami jesteśmy szefem, robimy sobie przerwy jak chcemy i tak dalej. Także są plusy i minusy, nie? Ale też e, nie słuchajcie takich spedytorów, e, tak jak ten Krzychu z, z firmy z Głogowa pisał mi, cie, czy Wojtek tam ciśnij, pędź, musisz się załadować, rozładować i tak dalej, wszyscy zdążają. E, to jest taki sztuczny pośpiech e, przez spedytora, tak? Bo on tam ma jakiś tam ma procent od frachtu pewnie i chce, żebyście jak najwięcej zrobili e, kilometrów, czy właśnie e, frachtów, tak? Ładunków. Także ja nieraz byłem zmęczony, to pisałem do spedytora, że nie, nie, widzę, że nie dojadę na ósmą, nie, nie jechać za wszelką cenę, bo możecie sobie krzywdę zrobić albo komuś, <coughs> zasnąć za kierownicą. E, no, e, to o to zasypianie jest w innym odcinku, co możecie posłuchać. No, także po prostu należy tylko to zgłaszać spedytorowi, będę później, e, czy tam właśnie dojadę później, czy są jakieś utrudnienia na drodze, czy stał, czyli korek, nie? E, czy właśnie e, zmęczenie bierze górę. E, no nie, nie, nie latamy helikopterami, jeździmy, je, jeździmy ten po ziemi, tak, po lądzie, także różnie sytuacje są. Także właśnie zgłaszajcie, e, nie dawajcie się tak właśnie tak pomiatać, Jest taki też kawał powiedzenie, że jak szef nie chciał być chujem, to se chuja wynajął. Czyli właśnie spedytor jest bardziej taki znienawidzony, chociaż nie zawsze, bo u mnie są spoko wszyscy ludzie, że właśnie niektórzy spedytorzy naprawdę e, traktują jak numer, nie? Kierowców, nie jak człowieka, nie mają szacunku, nie, nie doceniają, także nie starajcie się jeździć za wszelką cenę szybko, czy tam e, nie wiadomo co, bo i tak tego nikt nie doceni, taka jest prawda. Także szanujcie siebie, zdrowie i ten, macie dla kogo żyć i wracać. E, no i bądźcie właśnie przygotowani na różne trudności, bo jak ja jeżdżę już dziesięć lat, e, a wcześniej dziesięć lat po Polsce, czyli dwadzieścia lat za kółkiem, to już mnie nic nie zdziwi w tej pracy. No i trzeba właśnie być twardym psychicznie, e, fizycznie też przy, się przydało, wiadomo. E, no. No i tyle, nie? Lecimy dalej. No oczywiście na początku jest taka fascynacja, tak? Nie? Ja też się cieszyłem, bo jeżdżę chłodnią. Na początku jeździłem plandeką, to tak mniej krajów, a jak chłodnią, no to wiadomo, lekarstwa się wozi, różne ładunki na temperaturę, no to praktycznie robię wszystkie kraje Europy, tak? Jakbym tak przemyślał, to powiem wam, że nie tylko autostrady, ale wszystkie drogi, jakie istnieją w Europie, to chyba wszystkimi jeździłem już, nawet przez góry i tak dalej. Także no fajnie, bo co drugi dzień, znaczy co ja mówię, co drugi dzień tam, czy codziennie, różnie. <clears throat> Jestem w innym kraju, zwiedziłem wszystkie góry, plaże, morza i tak dalej, za darmo, prawda? I jeszcze nam mnie za to płacą. No to jest dobra opcja, jeśli na przykład też ktoś na przykład chce pozwiedzać sobie za darmo, po co kampera wypożyczać? Pójść sobie na miesiąc, nie wiem, dwa, trzy, pół roku pojeździć busem, pozwiedzać. Też tak można dobrze zarobić i później wrócić do kraju, tak? Albo za młodego, póki się nie ma dziewczyny, nic was nie trzyma w Polsce, czy ewentualnie chcecie taki zastrzyk finansowy, pojeździć sobie dłużej w trasie, nawet nie zjeżdżać co trzy tygodnie, tylko dłużej sobie pojeździć i zarobić. Także wiadomo, że fascynacja taka jest Europy i tego wszystkiego. A później to już człowiek, jak ja widzę, tylko już tak nie widzę tej Europy, jak klap, tylko widzę tę drogę i już po prostu te Paryż czy tam inne kraje, czy tego już nie robi dla mnie wrażenia. No ale oczywiście ja pracuję, bo powiem wam, że stać mnie na więcej, a jestem taką osobą, że czerpię radość właśnie z uśmiechu moich dzieci, bo im mogę pomóc i przede wszystkim dla nich to robię. No ja sobie nie wyobrażam, żeby e, dzieci moje spały gdzieś tam w Paryżu na ulicy w namiocie. No wszystko robię e, Właśnie, żeby dzieci były szczęśliwe, no bo żyję i pracuję dla następne, następnego pokolenia. No, każdy jest inny i każdy niech robi jak, jak uważa. No ja się staram właśnie jak najdzieciom e, jak najbardziej pomóc i właśnie umilić życie, nie? No, ale też e, trzeba lubić tę pracę. No ja zawsze lubiałem, e, lubiłem jeździć, e, zawsze chciałem podróżować. No i spełniło się moje marzenie. Trzeba być typem samotnika, żeby to wytrzymać, twardym psychicznie i jeżdżąc w trasy nie myśleć tak o domu, to tamto, iść do ludzi, pogadać, nie siedzieć, nie dołować się, bo to nic nie daje. Nic nie daje złoszczenie się, e, jakieś dołowanie to tamto, po prostu przyjdą lepsze dni. Jak jesteśmy w trasie, to sobie odbijemy, tak, pójdziemy do klubów, czy pójdziemy e, z dziewczyną do łóżka i tak dalej, czy się zabawimy, napijemy się i e, tak trzeba po prostu myśleć pozytywnie i się nie przejmować, nie? No. Kiedyś miałem taką sytuację, że e, zajeżdżam na parking, tam chłopaki piją sobie, jak to ciepło jest, wiadomo, przy ławie siedzimy, nie? No i tam przyjeżdża chłopaczek busem, e, no i zobaczył, że piją tam, mówi, polejcie mi chłopaki, bo jestem wkurwiony, załamany, to tamto, nie? Bo już tam łzy w oczach. Ja się pytam, no opowiadaj, co tam się stało, nie? Mówi, mówi, wyrzuć coś z siebie i tak dalej. Mówi, no bo kurczę, mówi, mamy dwa miesiące temu mi się córka urodziła, jestem świeżo po ślubie i tak dalej. Chłopaczek ma chyba dwadzieścia trzy lata, ona miała chyba z dwadzieścia czy dwadzieścia jeden lat, ta jego żona, a ja mówię, yy, mówi kolego, no to posłuchaj mnie, starego drivera, a tu chłopaki przyznają mi rację. To nie jest praca dla ciebie, ponieważ zrób tak jak ja, yy, przynajmniej jak dzieci miały kilkanaście lat, a już są prawie dorosłe, to byłem w Polsce, mniej zarabiałem, jeździłem po Polsce i, i po prostu e, potrzebują ojca e, dzieci, tak? Czy właśnie twoja córka. To jest raz, nie? A później sobie będziesz jeździł e, i tego, za granicę, jak już będzie miał rówieśników czy chłopaka, tak jak moje dzieci i tak dalej. A mówię, wyobraź sobie taką sytuację, ja mówię do niego, e, załóżmy, że e, odwrotna sytuacja, załóżmy, że twoja e, żona wyjechała na busa, tak, na Europę, no i idziesz tam na imprezę, nie wiem, czy z kolegą, czy z, do koleżanki, cokolwiek, e, załóżmy, tak, jest fajna dziewczyna, podoba ci się, e, no i coś nie pocałujesz jej, czy na przykład, nie wiem, po imprezie wszyscy, wszyscy się rozeszli, tak, została dziewczyna, patrzy na ciebie, no nie pójdziesz po winku z nią do łóżka, no wiadomo, że młode małżeństwo, czy młody człowiek potrzebuje seksu, to jest normalne, nie? Tak, po prostu Może być podobna sytuacja, że dziewczyna, jeśli jest twoja żona słabo, psy-, słaba psychicznie, która właśnie będzie smutna, czy e, znajdzie, czy spotka chłopaka, w którym będzie miała oparcie, że jest na miejscu, będzie dbał o nią, gdzieś ją zawiezie, e, będzie ją namawiał do siebie, żeby, bo zobaczy, że ty męża nie ma, <clears throat> czyli ciebie. E, będzie taka po prostu e, potrzebowała e, oparcia, e, czy tam e, e, po prostu e, jakby troski, nie? E, u jednego faceta, to musi się zastanowić, e, czy właśnie wy, widzowie, musicie się zastanowić, jeśli idzie, idziecie na busa e, i musicie pogadać ze swoją, e, swoim partnerem, e, żoną, dziewczyną, czy tam facetem, czy po prostu mimo to, że wyjedziecie, czy za granicę gdziekolwiek, czy na busa, e, ona czy on będzie za tobą, będzie czekać, nie będziecie zdradzać i tak dalej. Czy jest relacja na tyle silna i ta osoba na tyle silna i pewna, że e, po prostu będziecie razem po powrocie. Bo e, jak wiem z doświadczenia, tak jak moje małżeństwo, też pewnie moja praca po części się przyczyniła, przyczyniła do tego, że nie jestem z żoną już. E, właśnie, że małżeństwa się rozpadają i związki się rozpadają. E, trzeba być typem samotnika i bardzo mocnym psychicznie, żeby tu wytrzymać tyle czasu, e, bo praca nie jest lekka po prostu w sensie psychicznym, tak? E, także dobrze się zastanówcie i przede wszystkim otwarcie porozmawiajcie e, ze swoim partnerem i tak dalej, e, jak, e, jak będzie wyglądała sytuacja e, wasza na przyszłość. I powiem wam, że e, nawet ja właśnie jak sobie znajdę dziewczynę, czy ktokolwiek idzie na busa i jego świe-, świeży jest jego związek, e, jakikolwiek, nie? To po prostu e, no, żadna dziewczyna nie pójdzie na to, żeby faceta widzieć pięć dni w miesiącu. No wiadomo, że jakbym poznał taką dziewczynę, to ona na to nie pójdzie, bo albo się związek spadnie i ona dojdzie do wniosku, no, że to nie ma sensu. Po prostu jak już poznam fajną dziewczynę kiedyś, to oczywiście skończę tą karierę busiarską i trzeba dbać o związek, trzeba być razem, nie? Chyba że właśnie jest stare małżeństwo, no to jest całkiem inna bajka, tak, jeśli osoby dogadają się i właśnie on idzie pracować, ona też załóżmy jest zajęta dziećmi, pracą czy cokolwiek i e, na jakiś czas mogą się rozstać, tak, e, no może potrzebują trochę potęsknić i tak dalej, ale mówię, że taki związek raczej nie przetrwa, jeśli ten, jeśli właśnie ktoś wyjedzie za granicę, gdziekolwiek pracować, czy na busa, bo, bo to nie będzie miało sensu, nie?
Po dwóch kilometrach zjedź cztery A cztery E czterdzieści, kierunek Klan.
Także lepiej nie zaczynać albo związku, albo takiej pracy na odległość, żeby właśnie być z kimś.
Też różnie jest w firmach, powiem wam, ale taka moja rada, że tak jak u nas jest w firmie, ale to jest też dobrze, <clears throat> albo samemu od siebie, że zawsze jak załadujecie się, czy nawet startujecie na podjazd gdziekolwiek, to zawsze zrobić zrzutek rano albo <clears throat> właśnie z nawigacji zdjęcie i pokazać, jak was prowadzi, bo są różne nawigacje, różnie was może e, poprowadzić, Google inaczej, TomTom inaczej, Automapa inaczej, czy tam e, najlep- najlepsze to jest oczywiście iGo Primo, nie? Tam wbijacie sobie gabaryty, żeby was nie wprowadziła w jakiś zakaz wjazdu czy tunel i e, nie ma później spedycja czy szef pretensji, a czemu pojechaliście tak, a nie inaczej. E, Wysyłacie mapkę, tędy, ok, no powiem wam, że często, nie często, ale zdarza się, że korygują mi mimo wszystko spedycja koryguje, daje punkty, jak należy jechać i wtedy nie ma ten, nikt do nikogo pretensji, nie? Także jest komunikacja i tak jak niektórzy niedoświadczeni są, że e, pytajcie się, pytajcie się, pytajcie jak najwięcej, bo nie zawsze spedycja, ale też koledzy, czy na C B Radio, czy na parkingu, coś nie wiecie, więcej się dowiecie z parkingu niż czy od kolegów, czy właśnie na Facebooku, na tych grupach busiarskich też tam dołączcie i dużo informacji się dowiecie. Ale mi chodzi o to, że jeden się nie pytał, gdzieś z, z towarem pojechał przez Szwajcarię, nie, na przykład. Inny gdzieś tam pojechał przez płatny tunel, a nie powinien, tak? Inny tam na przykład, nie wiem, pojechał przez z Niemiec zamiast na, do Danii czy tam do Szwecji landem, bo tak go poprowadziło, bo tak sam pojechał zamiast promami. Po prostu wcześniej sobie ustalajcie trasę i wtedy bez spiny, bez żadnych właśnie później niedomówień sobie elegancko jedziecie i współpraca jest właśnie, jak to się mówi, zapięta pod ostatni guzik, tak? I wtedy jest komunikacja, pytajcie się o wszystko i naprawdę wtedy będzie atmosfera zajebista, nie? I się nie będziecie stresować i właśnie spedycja czy szef będzie wiedziała, że może na was liczyć, że właśnie dbacie o każdy szczegół, bo kto nie pyta, ten błądzi, to lepiej się zapytać, czy jakaś tam wineta na Czechy, czy coś, czy kupujemy szefie miesięczną, czy jeździmy często, czy roczną, nie? Czy tam mostem na Brennero, czy landem, czy cokolwiek, Włochy i tak dalej, bo różne są firmy. Także pytajcie się, pytajcie się, jasno jeszcze się pytajcie, wtedy będzie wszystko zajebiście.
W innym moim odcinku też możecie sobie posłuchać dosłownie każdy szczegół, jaki jest w busie potrzebny, co należy na, zabrać w trasę. Jest to w innym odcinku, chyba pod tytułem co należy zabrać w trasę do busa, coś takiego. To sobie poglądajcie, posłuchajcie, na pewno wam to się wszystko przyda. E, wszystko jest przemyślane, e, z doświadczenia już jeżdżąc, to właśnie wiem, co jest potrzebne. E, no to sobie obejrzyjcie, posłuchajcie, jak już będziecie mieli wyjeżdżać w trasę, jak się zdecydujecie e, do jazdy, tak, e, do tej pracy, to życzę wam oczywiście powodzenia i tyle samo wyjazdów i powrotów. No, co nie powiedziałem, to może zapomniałem i tak dalej, ale powiem wam, że na Facebooku jestem Wojtek Busiarz, na YouTube, tak jak widzicie, Busiarz Wojtek na odwrót, to na Facebooku, czy na Messengerze, czy na grupach busiarskich, pytajcie się. Ja jestem takim osobą, która no nie zmieniło mi to, że jeżdżę dziesięć lat, bo kiedyś do S L-a Express podjechałem do kierowcy, pytam się coś tam, coś tam, on, a mnie nikt nie uczył, nie? A pojedziesz, to zobaczysz, nie? I się roześmiałem, a on się pyta, co się śmiejesz? Mówię, no bo mnie rozbawiłeś, e, mówię, że ten, nie? Mówię, co w piórka obrosłeś, e, cwaniaka to rżniesz. Mówię, ja ci życzę, kolego, że jak ktoś cię, znaczy jak ty będziesz potrzebował pomocy i się zapytasz, to by, żeby ktoś ci pomógł, nie? To ja nie, ja nie, jest, nie cwaniakuję i tak dalej, także wam y, pomogę. Jeśli będę miał czas i y, będzie taka możliwość, to możecie pisać do mnie na Facebooku, na Messengerze, pytajcie się o cokolwiek, to wam chętnie pomogę, bo ja jestem taką osobą, że e, czerpię właśnie radość z pomagania innym, tak? Jak będzie taka możliwość, e, to wam pomogę. Jeśli nie, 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 nie będę mógł albo nie odpowiem, to znaczy, że nie mogłem albo coś tam. Także e, dzięki za wysłuchanie, pomagajmy sobie busiarze wszyscy w ogóle e, wspólnie razem, e, a będzie ten, e, będzie nam e, przyjemniej, łatwiej. E, no i tyle w tym odcinku, nie? Dzięki, widzimy się, a jak?